Jurorzy i widzowie programu Szansa na sukces. Eurowizja Junior 2021 jednogłośnie zadecydowali, że na odbywający się w Paryżu konkurs pojedzie 13-letnia Sara James. Wokalistka ma już za sobą jeden ogromny sukces, zwyciężyła czwartą polską edycję programu The Voice Kids. Sara będzie reprezentować Polskę z piosenką Somebody, do której teledysk miał swoją premierę 7 października. Sara James, Somebody. Teledysk trafił do sieci. Twórcy teledysku do eurowizyjnego utworu postawili na radosne barwy, podkreślili różnorodność i radość, która emituje także od tegorocznej reprezentantki. Piosenka, jak i klip do Somebody mają podkreślać piękno świata i relacji międzyludzkich. Sara występuje w teledysku w długiej, kremowej sukience z falbankami, a włosy ma zaplecione w warkoczyki. Teledysk do Somebody ma młodzieńczą, niemal magiczną aurę i niezwykle przypadł do gustu fanom Eurowizji Junior. W komentarzach posypały się niemal same pozytywne opinie, a wiele osób już teraz jest przekonanych, że Sara jest absolutną faworytką do tego, aby wygrać odbywający się w Paryżu konkurs. Mimo że na razie mamy tylko 3 piosenki, to już jest potencjalny zwycięzca. Gratulacje, Polsko! Niesamowite. Zdecydowanie będziemy wspierać Polskę w tym roku. Ta piosenka jest po prostu idealna. Idealne przesłanie, idealny głos, idealna piosenka. Wiem, że na razie są tylko 3, ale to jest potencjalny zwycięzca. Jeden z komentujących odniósł się nawet do tegorocznej porażki Rafała Brzozowskiego na dorosłej Eurowizji, pisząc, że wokalista siedzi w rogu i płacze po obejrzeniu teledysku Sary. Eurowizja Junior 2021. Kiedy odbędzie się tegoroczny konkurs? Tegoroczna dziecięca Eurowizja odbędzie się w paryskiej La Seine Musicale 19 grudnia. Jeśli Sara rzeczywiście zajmie pierwsze miejsce, jak przewidują fani, dla Polski byłaby to trzecia wygrana w konkursie. Pierwszy raz Eurowizję Junior zwyciężyła Roksana Węgiel w 2018 roku z piosenką Anyone Want to Be, a rok później Viki Gabor, która wykonała Superhero.